dwa tysiące czwartym roku. Przegrał wtedy oczywiście w preliminacjach z Heliasem Pavlidisem. Mocny lewy. Pytanie, czy z kolanem Krzysztofa Diablo Włodarczyka wszystko w porządku?
Czy z ręką Krzysztofa Włodarczyka, tak.
Czy z ręką Krzysztofa wszystko w porządku? No tych pytań dotyczących zdrowia jest bardzo dużo. On sam opowiadał o tym, przecież miałem okazję przeprowadzić wywiad, sam opowiadał o tym. No to jest taka profesja, już mówi ten wiek, że za każdym razem coś się jednak dzieje.
No jeżeli mielibyśmy scharakteryzować boks Taylora Mabiki, to on bazuje na takich przyspieszeniach, na ciosach mocnych, obszernych, sierpowych, bitych z bloku, a więc na to też musi Włodarczyk uważać, że być może Mabika schowa się za tą podwójną gardą i będzie wtedy szukał jakiegoś e, szczęśliwego uderzenia, którym ewentualnie znokautowałby Włodarczyka, ale pukamy w niemalowane i jesteśmy przekonani, że tutaj wszystko będzie pod kontrolą Diablo.
Nie może sobie pozwolić Krzysiek na najmniejszy błąd, na potknięcie tutaj w tym pojedynku, bowiem zbyt dużo ma do stracenia. Już gdzieś tam pomknęło, ten pomknął ten morderczy, lewy sierpowy Krzyśka. Na razie tak badawczo, na razie tak, taka diagnoza jest stawiana przez Diablo Włodarczyka.
No na razie dobre reakcje defensywne też na pewno Włodarczyka unika tych uderzeń wyprowadzanych przez Mabikę. Mabika no, w zasadzie dźwiga na swoich barkach ciężar całego gabońskiego boksu, bo on jest jednym tylko z dwóch pięściarzy zawodowych, którzy reprezentują ten kraj.
Ćwierćfinał Igrzysk Frankofońskich, finał Mistrzostw Afryki w dwa tysiące siódmym roku. Ale mówimy o turniejach, ten czas amatorski to jest dwanaście lat temu. Taylor Mabika. No, po przepuszczeniu próbuje tutaj skorzystać na tym Mabika. No, uruchamia prawą rękę.
Mówił o tym Włodarczyk, że jeżeli wszystko zafunkcjonuje jak należy, to po prostu powinien Mabikę znokautować w drugiej fazie walki. Chociaż to nie jest takie łatwe zadanie, bo Mabika nie ma w zwyczaju przewracać się z byle powodu, więc tutaj trzeba będzie naprawdę ten cios w dobrym tempie wyprowadzić.
No, ale to jest właśnie to pytanie, ile jeszcze tej siły, tej energii, tego dynamitu w lewej ręce Krzysztofa Diablo Włodarczyka pozostało?
Koniec pierwszej.
Przez poważny koncern paliwowy.
No to zobaczymy, czy będzie miał tego paliwa na tyle dużo, żeby dotrzymać kroku Krzysztofowi Diablo Włodarczykowi. Druga runda, na dziesięć zakontraktowany jest ten pojedynek. No, to jest teraz jak gdyby nieco bardziej otworzył się Mabika, nieco agresywniej podszedł do Krzysztofa Diablo Włodarczyka na początku drugiego starcia.
Ostatni pojedynek Diablo w marcu z Aleksandru Jurem. Ja pamiętam dzień przed galą, kiedy spotkałem wieczorem Krzyśka i zobaczyłem wielki guz na jego lewej ręce. Okazało się, że na dosłownie ostatnich zajęciach przed pojedynkiem doznał jakiegoś urazu ręki, z dużymi tarapatami przystępował do pojedynku z Rumunem. Wygrał go jednogłośną decyzją sędziów. Często mówimy o tym wyszkoleniu technicznym Włodarczyka, że jest jednym z najlepiej wyszkolonych polskich pięściarzy zawodowych. Świetny w obronie, trudny do sforsowania. No plus te argumenty lewy prosty i lewy sierpowy.
Teraz podwójny, bardzo ładny lewy prosty. To jest też niezwykle silny cios.
A i teraz ciekawe rozwiązanie Włodarczyka. Chciał zaskoczyć bezpośrednim prawym podbródkowym, aż przypomina się ten pojedynek z Olanrewaju Durodolą, bo <laughs> trudne imię Nigeryjczyka, bo wtedy zaskoczył Durodolę właśnie takim ciosem podbródkowym.
Zostaje w miejscu Krzysztof, teraz przyjął uderzenie, ale bardzo soczysty. Wymowny jest ten lewy prosty Diablo Włodarczyk, ale to też jest jego taki znak firmowy.
No to jest taki cep niemalże, który on wbija w rywala, ten lewy prosty.
O tym, jak mocny jest to cios, wielu przekonało się w ostatnim czasie choćby Al Sanz. Natomiast to jest też droga do tego, by otworzyć. Potrafi pięknie złożyć Krzysztof Włodarczyk te ciosy lewą ręką, tylko lewy prosty, lewy sierpowy.
No tutaj stara się w tej drugiej rundzie Włodarczyk dyktować tempo. On wyprowadził więcej ciosów, on więcej ciosów trafił i... Ach, teraz podjął ryzyko prawy na prawy Włodarczyk.
Lewy, prawy, Mabiki. Będą takie momenty spięcia. Zajść. dwa tysiące pierwszy rok, niezwykle bogaty, aż dziewięć pojedynków stoczył wtedy w dwa tysiące pierwszym roku Krzysztof Diablo Włodarczyk swoją bogatą, przebogatą karierę dwukrotnego do tej pory mistrza świata rozpoczął dokładnie dziesiątego czerwca dwutysięcznego roku.
Czyli już dziewiętnaście lat zawodowego boksu. Aż ładny był ten lewy Mabiki.
No i taka właśnie trudna do scharakteryzowania była akcja Mabiki, bo ten lewy był uderzony z dołu, nie widział go Włodarczyk.
O! Z takim także zejściem swoją lewą stronę Mabika próbował oszukać Włodarczyka. Lewy na dół, prawy również. Też ciekawa akcja przed momentem Mabiki z zejściem, takim ustawieniem kątowym, zejściem w swoją lewą stronę z mocną lewą ręką w momencie ataku Włodarczyka.
No za długi jest ten moment wyczekiwania, tutaj trzeba te ręce puścić w ruch.
A pytanie, jak kondycyjnie jest przygotowany do tego pojedynku Krzysiek Diablo Włodarczyk? Jak długo będzie w stanie boksować na wysokich obrotach? Na razie widać, że jest oszczędny bardzo, ekonomicznie.
No pamiętajmy, że on zaczynał przygotowania z dużym nadbagażem kilogramów, tak? Bo to trzeba było kilkanaście kilogramów schudnąć do tego pojedynku, ponad sto kilogramów ważył, jak rozpoczynał treningi, no ale na szczęście to też udało się odpowiednio <laughs> zaaranżować i już kilka dni przed pojedynkiem wszystko było w ko- pod kontrolą.
No teraz prawy, lewy w wykonaniu Mabiki. Przestrzelił te dwa uderzenia, a tymczasem lewy, prawy teraz Krzysztofa. I znowu lewy sierpowy, prawy prosty.
Zaczyna wkręcać się właśnie w tę akcję Włodarczyk, no bo też garda Mabiki to jest szczelny blok, a więc będzie problem, żeby porozbijać tę gardę. Dobre zejście teraz Włodarczyka przed akcją Mabiki. To jest kolejny sygnał, że z refleksem trzydziestoośmiolatka nie jest źle.
No i ten lewy prosty znowu bity w drugie tempo delikatnie. To doszło do głowy Mabiki. Teraz złożona kombinacja z trzech ciosów. Był lewy, prawy i lewy na dół w końcówce. W kategorii cruiser. Tego mu nikt nie odbierze. To jest naprawdę bardzo mocny punkt w historii, jeden z najmocniejszych punktów w historii naszego boksu zawodowego.
No obok Tomasza Adamka i Dariusza Michalczewskiego.
Próbuje tych niskich zejść w defensywie Włodarczyk w momencie, kiedy rusza nieco śmielej do przodu Taylor Mabika.
Zatańczył teraz Taylor Mabika, jakby chciał pokazać, zwróćcie uwagę, moje nogi to jeszcze mechanizm, który funkcjonuje, który działa.
No generalnie Mabika żył tym pojedynkiem w mediach społecznościowych, w zasadzie co chwila wstawiał jakieś zdjęcia, filmiki prezentujące nagrania z treningów. Było widać, że jest szczerze podkręcony możliwością walki z kimś takim jak Włodarczyk, no bo on też wie, ile może zyskać.
Dużo bardziej skuteczny jest u Krzyśka teraz, e, znaczy teraz, lewy prosty niż lewy sierpowy. Lewy sierpowy jest troszeczkę sygnalizowany, kiedy zdecyduje się bezpośrednio bić lewym sierpowym. Znowu po raz kolejny ten lewy bity z dołu u Taylora Mabiki, tam się prześliznął po głowie Włodarczyka. No, lewy, prawy w półdystansie.
Próbował też takiego lewego sierpowego w drugie tempo, bity cios przez Włodarczyka. Aż teraz!
Ach, prawy na prawy. Znowu obaj, jeden w jedną, drugi w drugą stronę. I tylko te krople potu odskakujące od głów po tych trafieniach.
No takie jedno ryzyko na rundę Włodarczyk podejmuje wyraźne z tą akcją prawy na prawy.
O, widzimy, to jest taka rosyjska ruletka. Który z nich trafi w końcu na pełną komorę.
Aj, świetnie.
Piękny był ten lewy, znakomicie.
To są te elementy technicznego boksu, o którym mówiłem. Najpierw lata pracy z trenerem Zbigniewem Raubo, później z Fiodorem Łapinem. Pojętnym uczniem po prostu jest i był Włodarczyk, który na co dzień boks patrzy trochę z innej perspektywy, ale o wiele lepiej wychodzi mu to po prostu w ringu.
Jest takie przyruchy, straszenie, patrzenie na reakcję rywala. Wytrącenie Mabiki z równowagi. Znowu podwójny lewy. Ładnie zszedł teraz z linii ciosu Mabiki.
No tym lewym prostym Włodarczyk wygrywa czwartą rundę. W miarę skrupulatnie i regularnie wyprowadza lewy prosty i on gdzieś tam muska głowę Taylora Mabiki, chociaż wielkiej krzywdy też Gapończykowi nie robi. Znowu próba wkręcenia się z tą kombinacją lewy-prawy.
Krzysiek jest typem pięściarza, który bardzo cierpliwie potrafi czekać na dogodną okazję do tego, by wyprowadzić ten bardzo mocny lewy cios, którym wielokrotnie już kończył pojedynek.
Dobra akcja Mabiki na przywitanie, na rozpoczęcie piątej rundy.
No, cztery ciosy teraz, bez odpowiedzi Włodarczyka. Znowu lewy, prawy. Próbuje wkręcić tę prawą rękę Włodarczyk.
osiemdziesiąt siedem kilogramów tylko zanotował podczas ceremonii ważenia Mabika. Przypominamy, że limit kategorii cruiser to dziewięćdziesiąt kilogramów siedemset gramów.
Znowu. Siedzący obok Andrzej Wasilewski pokrzykuje do Krzyśka, by właśnie tę kombinację. Lewy, prawy, mówi Krzysiek, tę kombinację powtarzaj, lewy, prawy, w końcu ten prawy na szczękę wejdzie. Ale bardzo ostrożny i uważny jest Mabika. W momencie, kiedy rusza Krzysiek z lewą ręką, błyskawicznie chowa się za podwójną gardą. On, to jak mówię, on odrobił lekcję, wie dokładnie, przygotował się, analizował pojedynki Włodarczyka.
No zresztą umówmy się, w świecie kategorii junior ciężkiej w zasadzie każdy zna Diablo Włodarczyka, bo to postać od lat utrzymaj-, utrzymująca się wokół czołówki tej dywizji wagowej. Więc o tyle łatwiejsze zadania miał Taylor Mabika, że wiedział dokładnie, z kim przychodzi mu rywalizować. Ale tutaj w tej piątej rundzie Diablo jest jednak zbyt pasywny.
Dwa ciosy, prawy na dół, lewy na dół, bez odpowiedzi Włodarczyka, taki odczepne teraz te lewe proste. Lepiej w tej rundzie na dużo pozwala Włodarczyk Mabice. Ach, ładnie weszł na czoło, wszedł ten cios, ten lewy.
No aż tak się otrząsnął.
Aż na wstecznym tak delikatnie wstrząsnęło to Mabiką.
Musiałby się zdecydować Mabika na bardziej ofensywny boks, żeby tutaj zagrozić Włodarczykowi, bo te kombinacje, akcje zło-, złożone z dwóch, trzech ciosów to jest za mało, żeby tę dobrą defensywę Włodarczyka rozmontować.
Tak jakby troszeczkę zbyt dużo, zbyt duży dystans złapało.
Który uzyskał od federacji W B O no, pe-, peł-, pełne w zasadzie zwycięstwo ekipy menedżerskiej Włod-, e, Głowackiego.
Na nakaz rewanżu. Nakaz rewanżu, tak. Znaczy było wiadomo, że e, Mairis Briedis nie podejmie rękawicy, jeżeli chodzi o rewanż, bowiem e, jemu bardziej będzie zależało na finale World Boxing Super Series z Yunielem Dorticosem. Tam po prostu były gigantyczne, są gigantyczne pieniądze. E, chociaż e, jeżeli chodzi o datę tego rewanżu, to darmo gdzieś wypatrywać, kiedy to Dorticos miałby się zmierzyć z Mairisem Briedisem. W związku z tym, że zwakował pas Krzysztof Głowacki, e, przepraszam, Mairis Briedis, to Krzysztof Głowacki z Lawrence'em Okolie będą najprawdopodobniej boksować o tytuł mistrza świata.
Ale wróćmy do tego, co się dzieje. Krzysztof Diablo Włodarczyk, białe spodenki i Taylor Mabika.
Generalnie to jest pojedynek dwóch dobrych defensorów, bo Mabika też jest w obronie takim twardym, trudnym do rozmontowania pięściarzem. Stąd obaj się w zasadzie szachują, biją w dużej mierze po rękawicy, po gardzie. Ciężko jest znaleźć wolną przestrzeń.
Mabika na razie ani razu praktycznie nie podjął ryzyka podjęcia jakiegoś bardziej otwartej wymiany wejścia. Zdaje sobie sprawę z siły Krzyśka Diablo. A Krzysiek konsekwentnie od początku, bardzo spokojnie, krok po kroku podąża za swoim rywalem. Teraz gdzieś poszukał miejsca pod prawym łokciem Mabiki, gdzieś tam wątroba ewentualnie trafić. Tak jakby teraz nieco większej ochoty do boksowania nabrał Taylor Mabika. On inicjuje akcje ofensywne, otwiera sobie drogę lewą ręką.
No tak już było w piątej rundzie, więc to są też sygnały dla Włodarczyka, że nie można tutaj spać za długo w tym pojedynku, żeby potem nie było problemów z kartami punktowymi. Chociaż oczywiście początek pojedynku to z kolei nieznaczna przewaga Włodarczyka.
No ale poczekajmy, jest około czterdzieści sekund do końca szóstego starcia. Jak na razie ani jeden, ani drugi na dobre nie zagroził rywalowi. No, niebezpieczne są te wejścia Mabiki.
No zrezygnował w tym momencie z podwójnego bloku Włodarczyk.
Ale gdzie są ciosy Krzyśka? No zauważ, że nie ma praktycznie odpowiedzi. Chodzi Krzysiek, patrzy, teraz dopiero lewy, prawy, ale kopia akcji, którą doskonale zna Taylor Mabika.
No to jest...
Potrafi to wyłapać. Koń...
I dzięki temu głowa mnie nie boli, tak jak niektórych innych pięściarzy.
No dobrze. Taylor Mabika ma czterdzieści.
<laughs> I też go głowa nie boli.
I też go głowa nie boli. Jest dwa lata starszy od Krzyśka. A w tym momencie to jest tak, że to on podejmuje ryzyko nadziania się na jakiś cios kontrujący. On jest tą stroną. Proszę zobaczyć, jak aktywnie i dynamicznie rozpoczął Mabika siódme starcie. Zamknął gdzieś tam przy linach Włodarczyka.
I to właśnie powinien cały czas regularnie robić Włodarczyk. Lewy, prosty, do znudzenia wręcz powtarzany.
Lewy, prawy po raz kolejny. Liczy na to, że w końcu nie wróci lewa ręka Mabiki i tam zdąży ulokować tę swoją mocną prawą rękę.
Jak ostrożny i uważny jest w defensywie Taylor Mabika. Na każdy delikatny przyruch Krzyśka nogą, sprawdzający taki, błyskawicznie obie ręce wędrują do góry.
Teraz spróbował takiego ciosu z prawej ręki kontrującego Włodarczyk, ale tutaj zabrakło właśnie tego zdecydowania.
Ładnie, podwójny lewy. To jest to, czego brakuje, co powinno się częściej pojawiać. Ładnie. Ach, minimalnie przestrzelony lewy sierpowy. To jest ten moment, na który czeka Krzysztof Diablo Włodarczyk. Blisko było.
No ta firmowa broń Włodarczyka teraz prawy Mabiki wyprzedzający. Ale generalnie tych lewych sierpowych jest nie za wiele. Tak jakby może szykował sobie niespodziankę pod końcową fazę walki, ale to już jest siódma runda tego pojedynku. No w tym prawym podbródkowym było teraz widać, że taki nieco spięty jest Włodarczyk. Chyba czuje, że nie tak to miało wyglądać, że tutaj większa płynność.
Między innymi z Rudigerem Majem. To jest już ósma runda. Trzy starcia pozostały do końca tej walki.
No i też to są starcia, które Diablo musi wygrać, żeby ze spokojną głową potem podchodzić do werdyktu sędziów.
Ach, teraz niebezpieczne zderzenie głowami.
No pokazuje Diablo, że został uderzony głową przez Mabikę. Ale też nie może Krzysiek być człowiekiem przerywającym pojedynek, bo trzeba pamiętać, że to jest rola jednak sędziego ringowego.
Ale teraz y, aktywniejszy zrobił się Włodarczyk. Częściej zadaje ciosy. Dokładnie tak ma boksować. On musi zacząć wywierać y, zdecydowaną presję na rywala.
No i wcale źle się nie czuje w tym półdystansie Taylor Mabika, co mieliśmy potwierdzenie przed momentem.
Pojawiają się te momenty takiego przyspieszenia delikatnego. Poszukał teraz prawego sierpu gdzieś na dół Krzysiek w momencie odejścia Mabiki. Obaj przed momentem i Taylor Mabika, i Krzysztof Włodarczyk jakby bez tego wyczucia dystansu wyrzucają te ręce, są te ciosy wyprowadzane, ale nie jest ta odległość odpowiednio skalibrowana.
Za dużo respektu mają obaj do siebie, ale przede wszystkim tego respektu nie musi mieć Włodarczyk, bo przecież to jest klasowy zawodnik i myślę, że trzeba przyspieszać, trzeba to tempo podkręcać. Włodarczyk bije mocniej, Włodarczyk jest lepiej ułożony technicznie, ale trzeba to zaprezentować w ringu.
Jeżeli Krzysiek chce i marzy o tym, by zakończyć karierę jako mistrz świata, by, jeżeli chce pokonać Ilungę Makabu, no to musi się zaprezentować dużo, dużo lepiej, dużo szybciej, bardziej zdecydowanie.
To są zawsze niewygodne sytuacje, kiedy masz już na horyzoncie wielką walkę, a musisz jeszcze ten ostatni krok wykonać, bo
Krzysiek zdaje sobie sprawę, bo też rozmawialiśmy o tym, on wie, e, jaki ciężar gatunkowy niesie ze sobą pojedynek z Taylorem Mabiką, że tutaj to potknięcie, odpukać, e, jakie mogłoby mu się przydarzyć, e, to jest w zasadzie koniec.
trafił teraz prawym Włodarczyk, ruszył Mabika do przodu, a Diablo zdołał go wyprzedzić tym prawym prostym. Ale to musi być kontynuacja oczywiście za moment.
Znowu lewy prosty wyłapany przez Mabikę na gardę, schowany za podwójną. Urodzony w Gabonie, zamieszkały na co dzień we Francji.
No ale wspierany bardzo mocno przez swój kraj, przez rząd. Ministerstwo Sportu między innymi wykładało pieniądze na część pojedynków Taylora Mabiki, które toczył w Gabonie, między innymi ze wspomnianym już Nurim Seferim, który będzie rywalem Cieślaka, a z tym Seferim boksował w czerwcu ubiegłego roku. Wygrał jednogłośną decyzją sędziów po dwunastu rundach i zdobył pas regionalny Federacji W B C.
Podążający powoli, skradający się jak kot. Krzysztof za rywalem. To jest lewy. Jest ta lewa ręka. Brakuje ponowienia, brakuje kontynuacji, brakuje sobie. To jest lewy i Krzysiek patrzy, zrobił efekt. Jest y, jakiś efekt tego wyprowadzonego ciosu, czy też go nie ma?
No szczęściem Diablo w tej walce jest to, że Mabika jest również bardzo oszczędny w ciosach, w ruchach i, i nie utrudnia szczególnie tego zadania Włodarczykowi. No ale umówmy się, to nie jest boks na poziomie mistrzowskim i to trzeba sobie powiedzieć jasno i otwarcie, że wniosków to już my mamy bardzo dużo po tych dziewięciu rundach pojedynku.
No umówmy się, umówmy się, że jeżeli hipotetycznie Ilunga Makabu ogląda ten pojedynek, to tak kiwa potakująco głową, delikatnie się uśmiechając. Teraz wszedł ten lewy podbródkowi. Może nie był mocny, ale, ale przedarł się między rękawicami Włodarczyka. Ładny, teraz był, to był ładny, podwójny lewy.
No i tak jakby faktycznie coś zaczynało pękać w Mabice, być może trzeba teraz no, otwarcie już spróbować wymiany, spróbować tego, tego ciosu prawy na prawy, który przecież ryzyko Włodarczyk we wcześniejszej fazie walki podejmował.
No.
Co prawda raz na rundę, ale podejmował.
Mabika jest już zmęczony. Włodarczyk także, owszem, oczywiście, to jest już dziewiąta runda. Przedostatnia. Ostatnie sekundy tak naprawdę. Znowu podwójny, coś czego dawno nie było, teraz się pojawia. Podwójny lewy prosty Włodarczyka.
No ta dziewiąta runda jest taka nieco bardziej aktywna w wykonaniu Diablo i to jest plus tego starcia.
Mabika jest jak taki natrętny komar, który lata, który kłuje, który niepokoi cały czas, gdzieś zachodzi, to z jednej, to z drugiej strony.
Przecież sukcesy Włodarczyka są w dużej części udziałem Fiodora Łapina. Ostatnia, dziesiąta runda pojedynku Krzysztofa Włodarczyka z Taylorem Mabiką. Przypominamy, że to ma być ostatni krok Diablo przed pojedynkiem o Mistrzostwo Świata z Ilungą Makabu. No i nie możemy powiedzieć, że ten ostatni krok napawa nas optymizmem.
No, trzeba otwarcie przyznać, że jeżeli Krzysiek będzie boksował w taki sposób, jak boksuje z Taylorem Mabiką, to najprawdopodobniej z Ilungą Makabu przegra. Ilunga Makabu pięściarzem, który bije mocniej, jest
Nawet na pewno, a nie najprawdopodobniej.
tak, sporej ochoty do tego, by pokazać się jeszcze w tej dziesiątej rundzie ma Taylor Mabika.
To jest cały czas ta sama akcja, prawda? Lewy, prawy, kiedy Mabika już doskonale wie, jak amortyzować te uderzenia Włodarczyka. Tutaj trzeba sięgnąć po niespodziankę.
Ale mówił Fiodor Łapin, kiedy rozmawialiśmy, że Krzysiek jest pięściarzem, który potrafi znajdować odpowiedzi w momencie walki, kiedy ma przeciwnika rywala przed sobą, potrafi zauważyć, jak to wszystko się układa i troszeczkę zmienić sposób boksowania. Tutaj, jak do tej pory tego nie oglądamy. Ten, ta akcja lewy, prawy, którą on po, praktycznie od początku prezentuje tutaj, raz za razem trafia na podwójną gardę Mabiki. Nic nie modyfikuje tego Krzysiek. Może gdzieś za moment, w tej dziesiątej rundzie uda się jakoś ustrzelić e, Mabikę. Ale to już sześćdziesiąt sekund pozostało.
No teraz ten klincz taki też nieprzygotowany Włodarczyka, to trzeba zdecydowanie złapać swojego rywala w pół, jeżeli już decydujemy się na klincz.
Teraz uniknął znowu ten, tego lewego sierpowego, który miał być tą najmocniejszą, główną bronią Włodarczyka w tym pojedynku.
No jeszcze próbują tutaj kibice troszeczkę zmobilizować Włodarczyka do tego, żeby on w tych ostatnich sekundach ruszył zdecydowanie śmielej do przodu. Prawy podbródkowy, no ależ jak mało było tych prawych podbródkowych, raptem cztery, pięć takich uderzeń na całą walkę.
Ostatnie sekundy, może jeszcze w końcówce tej rundy, tej walki Krzysiek czegoś spróbuje.
Kolejną zawodową wygraną. Krzysztof!